Od 15 lat odbywają się Henrykowskie Dni w Siemczynie. Ich nazwa zainspirowana została dawną nazwą wsi, Heinrichsdorf, pochodząca od imienia jej założyciela. Po powrocie tych ziem do Polski wieś nosiła nazwę Henrykowo, ale z niejasnych przyczyn zmieniono ją w 1947 roku na Siemczyno. Obecni właściciele zespołu pałacowo-folwarcznego dla upamiętnienia jej dawnej nazwy zorganizowali w 2004 roku festyn pod nazwą Henrykowskich Dni. Od 2005 roku organizatorem dni stało się Henrykowskie Stowarzyszenie w Siemczynie. Są one dzisiaj najważniejszym wydarzeniem kulturalnym w gminie Czaplinek i w powiecie drawskim. Z roku na rok ich program ulega wzbogaceniu i rośnie satysfakcja licznych uczestników. W tym roku, w dniach 29-30 czerwca, odbyły się już 16. Henrykowskie Dni. Organizator, przy wsparciu Sołectwa Siemczyno, Ochotniczej Straży Pożarnej Siemczyno, Gminy Czaplinek, Starostwa Drawsko-Pomorskie i Województwa Zachodniopomorskiego stanęły na wysokości zadania, zapewniając uczestnikom mnóstwo różnorodnych atrakcji i wspaniałą zabawę. A że i pogoda była świetna, więc panowała wspaniała atmosfera jak w piosence Letnia zabawa. Tegoroczne dni odbyły się pod honorowymi patronatami Narodowego Instytutu Dziedzictwa, Wojewody Zachodniopomorskiego, Marszałka Województwa Zachodniopomorskiego, Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków w Szczecinie, Biura Dokumentacji Zabytków w Szczecinie, Starosty Drawskiego i Burmistrza Czaplinka. Patronaty medialne sprawowały Gawex Media, Polskie Radio Koszalin, Radio SK, Głos Koszaliński. Wśród najznamienitszych gości znaleźli się europoseł Czesław Hoc, członkowie zarządu województwa zachodniopomorskiego Janusz Gromek, Stanisław Wziątek i radny Sejmiku Zachodniopomorskiego Henryk Carewicz oraz senator Grażyna Anna Sztark. W godzinach przedpołudniowych pierwszego dnia odbyła się konferencja Koloryt Baroku pod kierownictwem naukowym Marii Witek, starszej kustosz w Biurze Dokumentacji Zabytków w Szczecinie, prezes Stowarzyszenia Konserwatorów Zabytków, oddział w Szczecinie. W czasie konferencji wygłoszone zostały referaty. 1. Doktor habilitowany Agnieszka Borysowska, Echa, Kratki, Labirynty. Kilka słów o barokowej poezji kunsztownej.
Autorka jest kustoszem dyplomowanym, sekretarzem naukowym Książnicy Pomorskiej, imieniem Stanisława Staszica w Szczecinie. Łączy kompetencje literaturoznawcy, specjalizującego się w literaturze łacińskiej, epok dawnych, XVI-XVIII wiek, i historyka książki, przy czym szczególnie interesuje się pomeranikami. W Książnicy Pomorskiej pracuje od 2001 roku do 2018 roku. Jako rękopiśmiennik w oddziale rękopisów i starych druków, równolegle wykłada na Uniwersytecie Szczecińskim przedmioty związane z kulturą antyczną i bibliologią. Organizuje konferencje naukowe oraz jest autorką, redaktorką i tłumaczem książek związanych ze swoją dyscypliną. 2. Magister Waldemar Witek, budownictwo ryglowe doby baroku na Pomorzu Zachodnim. Autor jest głównym specjalistą w Narodowym Instytucie Dziedzictwa, PO. Kierownika oddziału terenowego w Szczecinie. Jest członkiem Stowarzyszenia Konserwatorów Zabytków i rzeczoznawcą w zakresie krajobrazu kulturowego oraz architektury ryglowej. Jest autorem i współautorem licznych artykułów i publikacji z zakresu budownictwa ryglowego, folwarcznego, technicznego oraz kultury ludowej. 3. Barokowe wyposażenie kościołów zachodniopomorskich, referat opracowany przez magistra Macieja Słomińskiego, specjalisty Narodowego Instytutu Dziedzictwa w Szczecinie, zaprezentowany został przez magister Marię Witek. 4. Magister Monika Jagielska, artysta, grafik, barok wiecznie żywy, we współczesnej sztuce użytkowej. Na zakończenie konferencji Bogdan Andziak, redaktor naczelny Zeszytów Siemczyńsko-Henrykowskich, zaprezentował zebranym 12. tom periodyku. Powstał on pod redakcją naukową Anny Bartczak i Marii Witek. Tom ten zawiera szereg interesujących referatów dotyczących historii, w tym najnowszej, regionu oraz sprawozdania z działalności Henrykowskiego Stowarzyszenia w Siemczynie. Po konferencji jej uczestnicy zostali zaproszeni na obiad na świeżym powietrzu. O godzinie 11 została otwarta Aleja Artystów i Rzemieślników, w której prezentowały swe dzieła następujące osoby. 1. Gina Malinowski, Stacja Kultura Borne Sulinowo. 2. Luz Iwon Schickedanz, Stacja Kultura Borne Sulinowo. 3. Jolanta Ziemińska, Stacja Kultura Borne Sulinowo. 4. Agnieszka Szewczyk, Bobrowa Dolina. 5. Joanna Bienias, Pracownia pod Burym Kotem. 6. Krystyna Masiukiewicz, Kuźnia Ceramiczna. 7. Bożena Kulicz, Muzeum PGR Bolegorzyn. 8. Rafał Bianias, Modelarstwo, Gołańcz Pomorski. 9. Ewa Sokołowska, Kołacz, Centrum Kultury Połczyn Zdrój. 10. Helena Brożek, Haft Artystyczny. 11.
Pawla Koralewska, ceramika artystyczna. 12. Bernadeta Sudnikowicz, malarstwo. 13. Tomasz Piszczek, Juchowa Farm, farma ekologiczna Juchowo. 14. Bogusława i Zygmunt Słomińscy, zabawki z drewna i witraże. 15. Anida Słyk, zabawki, figury z drewna, sklejki, biżuteria artystyczna. 16. Krzysztof Okoński, Malbork, miecze, szable, hełmy dla dzieci. 17. Sigrid Basz, Będzino, malarstwo, akwarela, dworki i pałace Pomorza Zachodniego. 18. Katarzyna Maciejewska, malowanie twarzy dzieci, tatuaże. 19. Magdalena Garcia-Lazon, chłopy, biżuteria artystyczna. 20. Beata Malicka, Szczecin, wyroby z drewna bukowego, akcesoria kuchenne. 21. Mirek Kozakowski, ceramika, meteoryty, Połczyn Zdrój. 22. Andrzej Skrzypiec, obrazy olejne. 23. Michał Galas, Borne Sulinowo, kolekcja monet. 24. Monika Jagielska, warsztaty malowania barokowych grafik. Można tu było podziwiać talenty i pasję tych artystów amatorów i kunsztu rzemieślników, a niektórzy z nich na oczach widzów prezentowali swe umiejętności. Można też tu było niedrogo kupić piękną pamiątkę z gorących henrykowskich dni. Obok otwartych było wiele stoisk z najróżnorodniejszymi smakowitymi potrawami i napojami. Były też stoiska gastronomiczne, malowanie twarzy, dmuchane zamki dla najmłodszych. Swoje stoisko miało M.In. Muzeum PGR w Bolegorzynie, a w stroje retro przebrali się goście z Centrum Kultury w Połczynie Zdroju. Równolegle odbywały się na scenie letniej występy zespołów. 1. Chóru Kombatant z Kołobrzegu pod kierownictwem Jolanty Wójcik. 2. Gadzina Kwartetu pod kierownictwem Michała Kudyby. 3. Zespołu Tańców Barokowych Pałac Siemczyno pod kierownictwem Dzitki Harańczyk. 4. Zespołu Tanecznego Czarna Mamba pod kierownictwem Dzicki Harańczyk. 5. Formacji tanecznej ADHD pod kierownictwem Danuty Frankowskiej z Gościn. 6. Solistki Nadii Jakubczak z Siemczyna. 7. Zespołu Małolaty ze Świerczyny pod kierownictwem Andrzeja Pręckiego. Zachwycały piękne piosenki, barwne stroje, gracja i temperament tancerzy i umiejętności wokalistów. Zdumiewa, jak wysoki poziom uzyskują amatorskie zespoły dzięki pasjom twórczym, pracowitości ich członków i talentom osób kierujących zespołami.
Także w sobotę, przez cały dzień, można było zwiedzać, a było co zwiedzać, gdyż już od 2 miesięcy działa Muzeum Pałac Siemczyno w epoce baroku. Jest to interaktywne muzeum baroku ukazujące życie dworu w epoce baroku, umożliwiające poprzez zabawę poznanie tego bardzo twórczego okresu w dziejach Europy. Natomiast na strychu można było obejrzeć uniwersalium rzemiosł różnych, a w tym imponujące dzieło cieśli sprzed 300 lat, więźbę dachową pałacu. Jest tam też ekspozycja narzędzi i wytworów rzemieślników sprzed stuleci, pozwalająca zrozumieć ich inwencje i trud. Dużą atrakcję dla zwiedzających stanowiły też widoki roztaczające się z okien strychu na park, stawy i budynki dawnego folwarku, a obecnie hotelu. Późnym wieczorem, gdy upał nieco zelżał, odbył się wspaniały koncert finałowy Orkiestry Filharmonii Koszalińskiej, z gwiazdami wieczoru, prowadzącym muzyków Krzesimirem Dębskim grającym na duduku ormiańskim Kamilem Radzimowskim i tańczącą Ewą Budny-Orłowską. Ten wspaniały koncert zgromadził nie mniej niż 600 osób i bardzo się widowni podobał, a brawom i bisom nie było końca. To było oczywiste. Znane, także z filmów, tematy muzyczne m.in. Rancho czy Dumka na dwa serca. Ich kompozytor Krzesimir Dębski wygłaszał zabawne dygresje, na przykład, na temat łatwości komponowania przebojów na trzy palce. Orientalne motywy w wersji bardziej pop grane przez Kamila Radzimowskiego na duduku i do tego pojawiająca się kilkakrotnie na scenie w orientalnych strojach tancerka Ewa Budny-Orłowska. Wszystko znakomicie wpisywało się w gorący, letni wieczór na pałacowym dziedzińcu. Niedziela, 30 czerwca 2019 roku. O godzinie 12 odbyła się w kościele pod wezwaniem Matki Bożej Różańcowej w Siemczynie msza święta, na której było obecnych wielu uczestników henrykowskich dni oraz mieszkańców Siemczyna. Po mszy wykonano na pałacowych schodach wspólne pamiątkowe zdjęcie. O godzinie 15 nad Zatoką Henrykowską odbyły się finały piątych henrykowskich regat o Puchar Prezesa Henrykowskiego Stowarzyszenia w Siemczynie w klasach Optymist oraz jachtów turystycznych do 6,5 metra oraz powyżej 6,5 metra długości. Organizatorem regat było Czaplineckie Bractwo Żeglarskie. Żeglarską atmosferę tworzyły szantowe piosenki w wykonaniu Grucha Band. Dla chętnych organizowane były darmowe rejsy katamaranem Perkos po Zatoce Henrykowskiej. Chętnych nie brakowało i ze względu na piękne widoki i dla możliwości ochłodzenia się w czasie rejsu.
Puchar Prezesa Henrykowskiego Stowarzyszenia w Siemczynie, w klasie Optimist. Pierwsze miejsce zdobył Antoni Jarosz. Drugie miejsce zdobył Adrian Adasiak. Trzecie miejsce zdobył Maksymilian Kotwica. Czwarte miejsce zdobył Szymon Jankowski. Piąte miejsce zdobyła Matylda Kowalik. Szóste miejsce zdobyła Iga Kowalik. Siódme miejsce zdobył Janek Skonieczny. Ósme miejsce zdobył Kacper Sikorski. Dziewiąte miejsce zdobył Łukasz Duda. Dziesiąte miejsce zdobył Oliwier Guba. Natomiast w regatach długodystansowych jachty zajęły miejsca w klasie do 6,5 metra. Pierwsze miejsce zdobył jacht Emikon, ze sternikiem Jackiem Jatkowskim i załogą, Lidią Jatkowską, Pauliną Kryl, Łukaszem Kryl i Rafałem Kaczmarkiem. Drugie miejsce zdobył jacht Marzena, ze sternikiem Leszkiem Słobodą i załogą, Damianem Monastyrskim i Markiem Dołkowskim. Trzecie miejsce zdobył jacht Jagoda, ze sternikiem Romanem Skaskiewiczem i załogą, Dorotą Wojciszyn i Marią Skowron. W klasie powyżej 6,5 metra. Pierwsze miejsce zdobył jacht Mati, ze sternikiem Mateuszem Coglem i załogą, Anną Cogiel, Julianem Cogiel i Maciejem Cogiel. Drugie miejsce zdobył jacht Mariner 31, ze sternikiem Andrzejem Ślozowskim i załogą, Jolantą Możdżer, Dariuszem Janickim i Wojciechem Pacześniakiem. Trzecie miejsce zdobył jacht Aplauz, ze sternikiem Jarosławem Godziszem i załogą, Mirosławem Godziszem. Sponsorami regat byli Henrykowskie Stowarzyszenie w Siemczynie i Hotel Adam Andziak Pałac Siemczyno, Osir Czaplinek i senator Grażyna Anna Sztark. Oni też wręczali puchary dla zwycięzców. Po zakończeniu regat odbyła się żeglarska biesiada henrykowska dla żeglarzy, zaproszonych gości i mieszkańców wsi. Słońce przygrzewało, wiaterek chłodził, wyśmienita zupa żeglarska z kotła smakowała, a doskonałe piwo fundowane przez sołtysa Michała Olejniczaka gasiło pragnienie. Zgodnie z żeglarską tradycją biesiadnikom towarzyszyła muzyka szantowa. I tak, tą gorącą, prawdziwie lipcową henrykowską przygodą, zakończyły się 16 henrykowskie dni w Siemczynie.
Uczyłeś łodzią pływać, żagle pięknie cerować, żagle pięknie cerować, codziennie pokład zmywać. Powtarzamy. Hej! Żagle pięknie cerować, żagle pięknie cerować, codziennie pokład zmywać. Hej! Codziennie pokład zmywać. Od soli i od kurzu.
Mosiądze wyglansować, mosiądze wyglansować, i w czasie burzy.
W ciszy
Powtarzamy i hej! Mosiądze wyglansować, mosiądze wyglansować, w ciszy i od kurzu. Hej!
W ciszy czy w czasie burzy trzeba przy pracy śpiewać, bo kiedy śpiewu
nie ma, bo kiedy śpiewu nie ma,
Neptun się będzie
gniewać. I powtarzamy. Bo kiedy śpiewu nie ma, bo kiedy śpiewu nie ma, Neptun się będzie gniewać. Pięknie śpiewa Zdzisław, nie? To jest góral niskopienny, ale za to wysokogłosowy.
Góral nizinny.
Tak, bagnisty.
Bagnisty. Jeziorny.
No, nie umieszkałem, ja uwielbiam ze Zdzisławem śpiewać. I nie tylko.
Oj, bywało, bywało.
Oj, bywało, tak jest w świecie.
Neptun się będzie gniewać i klątwę brzydką rzuci. Wpakuje na mieliznę, wpakuje na mieliznę, albo nam łódź wywróci.
Powtórzymy.
Hej!
Hej! Spakuje na mieliznę, spakuje na mieliznę, albo na łódź wywróci. Hej!
Albo nam
No wiesz, jak potrzebujesz, to ci wsadzą jakąś kolumnę, będziesz wyżej. Poczujesz się jak w górach.
Hej, partacze! Nakarmię wami rybki, nakarmię wami rybki, nikt po was nie zapłacze.
I powtarzamy. I hej, nakarmię wami rybki, nakarmię wami rybki, zapłacze.
Nikt po was nie Nikt po nas nie zapłacze.
I teraz słuchamy, uczymy się, tak, Zdzisiu?
Nikt nam nie dopomoże. Za wszystkie miłe rady, za wszystkie miłe rady dziękuję Tobie morze.
Śpiewamy, Zdzisław. I hej, za wszystkie miłe rady, za wszystkie miłe rady dziękuję Tobie, morze.
Hej, morze moje
Morze. Oj, moje
Wdzięczny ci jestem bardzo. Toś ty mnie
wychowało, toś ty mnie wychowało, szkołeś mi dało twardo. Powtarzamy, Zdzisiu. Toś ty mnie wychowało, toś ty mnie wychowało, szkołeś mi dałaś twardo.
Hej, morze moje, morze. Oj, morze moje, morze. Toś ty mnie wychowało, toś ty mnie wychowało, szkołeś mi dało twardo.
Powtarzamy, Zdzisiu.